Dobrze, kto wygra najnowszą edycję Tańca z Gwiazdami? Maffashion, Roksana Węgiel <laughs> czy Maciej Musiał? Bo wczoraj niestety odpadł faworyt Filip Chajzer.
Nie mam bladego pojęcia. Jedyna edycja Tańca z Gwiazdami, którą śledziłem, to ta, w której byłem.
Naprawdę?
Naprawdę.
A pamiętasz, na jakim tańcu ty podpadłeś narodowi?
Chyba sambie.
Na sambie.
Tak mi się wydaje.
A czy to był dobry krok polityczny?
Strasznie trudny taniec. Dla kogoś, kto nie tańczy.
Bo zastanawiam mnie zawsze, czy tak zwany konserwatywny wyborca akceptuje taką formę nowoczesnego marketingu.
Ja myślę, że jest wiele grup konserwatywnych wyborców i byli tacy konserwatywni wyborcy, którzy zagryźli zęby i przełknęli, ale znacznie większa grupa była taka, która była mile zaskoczona, bo po prostu oglądała czy to Taniec z Gwiazdami, czy inne programy popularne i cieszyła się, że jest ktoś, z kim mogą sympatyzować.
Mhm. A bo były takie plotki.
To był całkiem konserwatywny program, jak na dzisiejsze standardy, być może ciągle jest.
Mhm. Tego nie wiem, bo też dowiaduję się raczej o efektach. Podobno sam Roman Giertych przyznawał się, że wysyłał na ciebie SMS-y.
Ojej, ale to było tak dawno temu, że teraz to już postać Romana Giertycha jest przywoływana tylko jak ktoś chce mi jakąś złośliwość zrobić. Ale tak, tak było wtedy.
A jakbyś się dzisiaj poczuł, jakby Roman Giertych wysłał w jakimkolwiek konkursie na ciebie SMS-a?
<laughs> Wysłał, tak.
To jestem ciekaw.
Normalnie, na luzie. Mówimy sobie cześć czy dzień dobry, jak się widzimy w Sejmie.
Mhm. Ale czy on jest dla ciebie politycznym odszczepieńcem, farbowanym liberałem, czy może skutecznym politykiem?
Ja lubię mówić dobrze o ludziach, więc ja powiem, że ciągle wierzę, że mimo że został posłem z Koalicji Obywatelskiej, to jest w sercu, mam nadzieję, konserwatystą. I mam nadzieję, że jeszcze zrobi coś sensownego i przyzwoitego. Dziwię się, że go teraz, nie wiem na ile chcemy wchodzić w politykę, ale dziwię się, że go Koalicja Obywatelska do tych komisji śledczych nie dała, bo tam są tacy ludzie, którzy nie do końca ogarniają, a on był świetnym śledczym przecież w komisji orlenowskiej, jeśli ktoś jeszcze pamięta.
To znaczy... Mhm. Mhm. Nie, bo zastanawiam się, czy można być w głębi serca konserwatystą i takim
I posłem Koalicji Obywatelskiej.
tak, i fasadowym liberałem w takich...
Można i powiem, że znam takich, ale chodzi o inne osoby.
Mhm.
Tylko oni muszą się kryć ze swoim konserwatyzmem, bo podobno wyborca Koalicji Obywatelskiej źle by to zniósł.
Mhm. A czy to znaczy, że Roman Giertych dzisiaj jest przebranym politykiem, bo czasy wymagają kamuflażu liberalnego?
Nie wiem, nie zwierzał mi się.
Okej.
Kto jest według... No właśnie, zastanawiałem się jadąc tutaj, panie pośle, czy teraz marszałku, czy potem wrócimy do posła? Jaka forma jest teraz najbardziej poprawna?
Znaczy, jeżeli z Kubą Wojewódzkim jesteśmy na ty, to myślę, że też możemy być na ty. Będzie ta rozmowa prostsza i bardziej spójna.
Bardzo mi miło, Piotr.
Bardzo mi miło również.
Panie Krzysztofie, kto jest, nie mówię tutaj ideologicznie, tylko technicznie, najlepszym polskim politykiem?
Mhm.
Mówimy polityk jako profesja.
To jest źle zadane pytanie. No, nie.
Oho, zaczyna się.
No.
No ja jestem skrajnie nieobiektywny w ocenianiu, kto jest najlepszym polskim politykiem, bo sam się tym zajmuję, tak? Więc pytanie mnie, żebym chwalił konkurentów.
Technicznie najlepszym? Co znaczy technicznie?
Mhm. No technicznie, że...
Bo polityka nie jest oderwana od wartości.
Nie,
Każdy to robi w jakimś kontekście, tak?
ja myślę, że chodzi o błyskotliwość, erudycję, o czytanie, o pewien rodzaj urody, która obsługuje.
Znaczy mamy dwie postacie dominujące scenę polityczną, Jarosław Kaczyński, Donald Tusk, tak?
A który z nich jest?
I to, że oni dominują, każdy z nich jest trochę inny, są dosyć komplementarni.
Mhm.
Widać, że mają przywództwo w swoich obozach. Co kilka lat ktoś to przywództwo próbuje zakwestionować i tak średnio to wychodzi. No natomiast my postawiliśmy sobie zadanie, którego nikt wcześniej się nie podjął, to znaczy zakwestionować przywództwo jednocześnie ich obu.
Mhm.
To jest taka nasza myśl.
A to nie do końca jest odpowiedź na to pytanie.
To nie jest, ale jest politykiem, wskazał, tak.
Ale wskazałem dwóch, tak?
Ale powiedz mi, a zazdrościsz jakiegoś polityka, że jest w innym obozie, a mógłby być w Konfederacji i byłby atutem?
No, znalazłoby się takich może paru.
Takie transfery, mamy mercato.
Może.
Kogo byś kupił do swojego klubu?
Znaczy mam szacunek do Marka Biernackiego. Wydaje mi się, że to jest bardzo merytoryczny polityk. Myślę, że z tego powodu jest często w cieniu. Myślę, że jest doświadczony. Przypomnijmy, był szefem Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, kiedy w Polsce jeszcze mieliśmy bardzo groźną, dużą i zorganizowaną przestępczość.
Mhm.
Zrobił coś niecoś, żeby tej przestępczości było mniej.
Mhm.
I od wielu lat pozostaje w cieniu polskiej polityki. Wydaje mi się, że ci, którzy rozdają karty, trochę się boją takich polityków.
Jest?
A czy jest sukcesem Konfederacji fakt, że kanał Zero Krzysztofa Stanowskiego jest definiowany trochę przez pryzmat bycia medialną Konfederacją, czyli na lewo od prawicy, na prawo od lewicy, że to jest taki...
W rządzie. My nie jesteśmy na lewo od prawicy, przepraszam.
Nie, ja mówię o tym, jak oni się definiują.
<laughs> Bardzo w prawo.
Czy to jest emanacja...
Nie, Kanał Zero jest sukcesem Krzysztofa Stanowskiego i jego współpracowników.
Ale czuję, że on sympatyzuje z wami, z tobą, z pewnego rodzaju...
Nie mam przesłanek, żeby tak myśleć.
Mhm.
Natomiast fajnie by było, gdyby tak było.
A wiesz, że są takie przesłanki, że to trochę tak jest? Nie wyczułeś tego nigdy?
Nie.
A Sławomir?
Ale być może moi koledzy z Konfederacji, którzy rozmawiali z Krzysztofem Stanowskim, to wyczuli. Jeżeli chodzi o moje rozmowy z Krzysztofem Stanowskim, to jesteśmy jeszcze przed nimi.
Mhm, ale masz świadomość, że jak tam pójdziesz, będziesz bliżej swego matecznika światopoglądowego niż będąc tu.
Tak, ale dlatego, że pójdę na rozmowę, jestem już umówiony na rozmowę z Robertem Mazurkiem, może zdradźmy tajemnicę.
Mhm. Mhm.
No i on rzeczywiście wywodzi się ze środowisk prawicowych, więc dlatego, ale sądzę, że są tam też osoby, które niekoniecznie w ogóle się utożsamiają z jakkolwiek pojętą prawicą.
Tak. A mnie na przykład i Piotra, no Piotra znasz krócej, uważasz za liberała czy za libertyna już?
Jedno z drugiego nie wyklucza. <laughs>
<laughs> Czyli, ale z przechyłem, bo ja jestem ciekaw, jeżeli w ogóle...
A czy jeżeli uznać siebie za liberała, to jest ciągle bardzo korzystna klasyfikacja.
Mhm.
Myślę, że część <laughs> dla ciebie, część osób by cię mogło chyba uznać za lewaka, co?
Dla liberałów czy dla mnie? Okej. No właśnie, bo to jest ciekawa rzecz, że słowo...
Chociaż lewica oczywiście absolutnie by się tutaj buntowała.
Ale czy lewak jeździ Lambo, pytam się?
No jak?
No to jest taki nurt kawiorowej lewicy.
Tak.
A, rozumiem. To jest ładny przydomek.
Latte, lewica, latte. Nie, bo mnie zastanawia, co jest takiego semantycznie w środku hasła lewak, że ono jest tak często przez prawą stronę używane. Możesz wypełnić to jakąś przestrzenią semantyczną, bo ja mam wrażenie, że to jest taki młot na lewicę, ale nie do końca wiadomo, o czym on mówi.
Nie, no to jest synonim lewicowca. Ja nawet w sumie od dłuższego czasu przestałem używać słowa lewak, dlatego że tak dużo osób uważa je za obraźliwe albo niezasłużone, że można równie dobrze posługiwać się terminem lewicowiec i polemizować z tymi samymi treściami.
Mhm. Mhm.
Także ja myślę, że po prostu to... Natomiast jest jakiś tam nurt, ja nie będę w tej chwili już przypisów dodawał do naszej rozmowy, ale zdaniem niektórych lewak to taka skrajniejsza forma lewicowca, tak?
Mhm. No właśnie, bo mi się wydaje, że lewak to jest...
Natomiast niektórzy lewicowcy z tym polemizują i mówią, że to w ogóle, nie pamiętam, Stalin wymyślił to, żeby tam piętnować jakiś nurt komunistów, który mu się nie podobał.
Ale czy to chodzi o to, że lewakiem jest <clears throat> każdy, kto nie jest prawakiem?
Nie, nie, absolutnie ja nie wchodzę w takie podziały i w taką stygmatyzację. Uważam to za głupie.
A co ze mnie mogłoby robić lewaka? Jaki poziom mojej aktywności, tudzież wrażliwości społecznej albo jej braku?
Znaczy ja nie chcę wchodzić w klasyfikowanie ciebie i ocenianie ciebie, natomiast generalnie zadałeś pytanie, czy ja postrzegam ciebie jako liberała, czy jako libertyna.
Mhm. Tak.
Ja dodałem do tej układanki różne nurty lewicy.
Mhm.
No to ja myślę, że jak ktoś ma program, który wspiera w sferze publicznej i ten program ma cechy lewicowe, czy to w warstwie światopoglądowej, czy w warstwie gospodarczej, społecznej, no to się przesuwa w lewo, tak?
Mhm.
No i to jest oczywiście rzecz płynna. Jest dużo, znaczy takich czystych liberałów to prawie nie ma. To jest moje przekonanie, moje doświadczenie.